Cześć, witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji zestawu Anakin's Jedi Interceptor. Tutaj jest pudełko. W zestawie zawieramy dwie minifigurki R2-D2 oraz Anakin Skywalker. Więc przejdźmy do zestawu. W zestawie dostaniemy takiego Anakina, tak się prezentuje przód. Według mnie jest piękny. Myślę, że jedna z moich ulubionych figurek. Tak wygląda z tyłu. Bardzo ładne nadruki. Miecz świetlny też bardzo fajny. Teraz przejdźmy do R2-D2. R2-D2 myślę, że jest bardzo pospolitą figurką, gdyż raczej każdy fan Gwiezdnych Wojen posiada w swojej kolekcji taką figurkę. No jest ona bardzo pospolita, chyba nie muszę jej omawiać, więc przejdźmy teraz do głównego bohatera tego odcinka, czyli Jedi Interceptor. Bardzo ładny. Tak się prezentuje tył. Szkoda, mi zbytnio nie przypadł do gustu ten tył. Bardziej mi się podoba ten przód, bo jest przepiękny. Tu mamy jeszcze miejsce na R2-D2. Tak się prezentuje z boku. Tak się prezentuje odtąd. Tak od boku, tak u góry. Myślę, że jest bardzo ładny, więc cześć. Do następnego odcinka.